Dzień dobry, jak żniwa?
No przebiegają dobrze dosyć.
Od który to dzień?
No praktycznie to pierwszy dzień, bo wczoraj mieliśmy takie drobne awarie. Wał tego napędu kosy tutaj no, jest nowy założony, ale usunęliśmy tę awarię i dzisiaj w miarę idzie dobrze.
Widziałem, jest nowy. No to chyba bardzo wcześnie dzisiaj było zaczęte koszone.
No nie tak wcześnie, jak pół godziny 11, między 11 a 12 wyjechaliśmy.
No to już sporo ukosiliście.
No tak, bo wilgotność dosyć jeszcze jest dosyć duża, słyszałem, dlatego żeśmy później wyjechali, żeby dlatego, żeby nie bardzo było sucho, nie?
Aha. No to elegancko, tylko miło popatrzeć. Pogoda dopisuje, słoneczko świeci, wiatr powiewa.
No pogoda dopisuje, jest. No wiatr tak, pogoda jest typowo żniwna, dobra pogoda jest.
To...
No takie, to zboże takie średnie, więc mniejsze jakieś takie, nie wiem, czy temperatura, czy coś. I zwaptowane było kilka razy, ale jednak to jest za słaba ziemia na pszenicę. Na mocniejszy to zaraz automatycznie lepiej jest, a gdzie słabsza ziemia, bo to jest praktycznie piąta klasa, piąta i czwarta.
No to bardzo niska.
Bardzo niska, także pod pszenicę nie za bardzo się nadaje. Gdzie jest tylko mocniejsza ziemia, zaraz automatycznie inaczej sypie i inny plon wygląda.
No widać tu w dołku jest ładna, ale tam na górce to słabiutka, to piasek musi być.
Tak, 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 właśnie.
No to tak by to wyglądały te żniwa. No wnuka przyuczam troszeczkę,
No właśnie widzę, że wsiadka pierwszy raz.
No, on już troszeczkę jeździł, ale chcę jego, bo tego mego piastowania na tej ziemi Bóg wie ile dobrze było, żeby to jakoś młodzież.
No tak, bo już pan na tej tutaj ziemi to ponad 40 lat chyba.
O właśnie, no.
No mamy pełno.
Dobrze, dobrze idziemy, trzeba wysypać, musimy podjechać transport.
No właśnie. Ciekawe, czy zauważy, że jest pełno.
Nie, nie, to właśnie nie wiem, on zauważył, ale to
Ale czy kombajnista zauważył?
kombajnista to chyba zauważył, nie wiem, ale muszę zobaczyć, bo tam.
59397.